Bramki logiczne w Minecraft. Algebra Boola. Bramki logiczne przetwarzają informacje na poziomie bitowym. Przyjmują pewną ilość wejść input i wysyłają pewną ilość wyjść output. Najprostsze bramki przyjmują z reguły dwa wejścia i mają jedno wyjście. Pierwszą omawianą bramką jest NOT. NOT zamienia sygnał wysoki, czyli jeden, na sygnał niski, czyli zero. I odwrotnie. Przy omawianiu każdej bramki w rogu możecie zobaczyć tabelę prawdy dla każdej bramki. Kolejną bramką jest OR, z angielskiego lub. Wystarczy, że co najmniej jeden z sygnałów na wejściu będzie wysoki, żeby na wyjściu ujrzeć jedynkę. Również popularnym działaniem jest koniunkcja, opisywana przez bramkę AND, po polsku oraz. W tym przypadku wyjście będzie wysokie tylko wtedy, kiedy wszystkie wejścia również będą wysokie. Słowem klucz przy omawianiu bramki OR było co najmniej. Co w przypadku, kiedy chcemy dosłownie coś lub coś, ale nigdy dwóch jednocześnie? Z pomocą przychodzi bramka X O R, która z angielskiego oznacza Exclusive O R. Jedynkę na wyjściu otrzymamy tylko wtedy, gdy dokładnie jeden sygnał wyjściowy jest włączony. Wszystkie omawiane bramki, poza NOT, mają swoją wersję z literą N na początku. Oznacza to, że na wyjściu danej bramki dodajemy jeszcze bramkę NOT. Na ekranie widzicie teraz wszystkie te bramki. W międzyczasie nawiążę do Minecrafta. Film został zrealizowany dzięki Redstone'owi, który jest potężnym narzędziem, choć w rzeczywistości posiada tylko dwie bramki logiczne. Połączenie czerwonego proszku tworzy bramkę O R, natomiast czerwona pochodnia tworzy negację NOT. Pięknem ukrytym w algebrze Boola jest to, że można zbudować każdą bramkę wyłącznie z NOT i O R. Mówią o tym prawa De Morgana, które widzicie teraz na filmie. Przygotowaliśmy praktyczne przykłady z życia codziennego, aby najlepiej zrozumieć wszystkie bramki. Bramka NOT. Jeżeli założę zbroję z odpornością na wybuch, nie umrę. Bramka O R. Jeżeli zabiję krowę lub grzybową krowę, dostanę mięso. Bramka N O R. Jeżeli ukradnę diamenty koledze lub zacznę go bić, to tego nie przeżyję. Bramka AND. Jeżeli włożę do piecyka mięso i węgiel, mięso zacznie się piec. Bramka NAND. Jeżeli mam efekt spowolnienia i wypiję mleko, to nie będę już chory. Bramka X O R. Mogę dodać tylko jeden enchant typu Protection do zbroi, aby mieć zenchantowaną zbroję. Bramka X N O R. Jeżeli nie będę handlował z wieśniakiem w ogóle, lub ja dam przedmioty mu, a on da mi szmaragdy, to wtedy jesteśmy kwita. To wszystkie z popularnych bramek logicznych. Mogą one łączyć się w kalkulatory, komórki pamięci, a nawet skomplikowane komputery. Niezależnie na jakim urządzeniu oglądasz ten film, jest ono zbiorem miliardów bramek logicznych. Każde urządzenie elektroniczne je posiada, a musicie przyznać, kryje się za nimi prosta logika. Dziękujemy za uwagę.